Krążą plotki, że w tym roku Dzień Dobry TVN obchodzi swoje 20-lecie. A ja wam mówię, to nie są plotki. I z tej okazji organizujemy imprezę, jakiej świat nie widział. 7 września nasza ekipa przenosi studio Dzień Dobry TVN w plener. Tu będą nasze kanapy, tu będzie nasza kuchnia, tu będzie bieg z przeszkodami, tu będą nasze mapy pogodowe. Od 7:45 do 19:00 czekamy na was przed Zamkiem Ujazdowskim. Poczęstujemy was też kawą, bo czemu nie? Będzie piknik pełen atrakcji. Urodzinowy koncert. Będziemy oczywiście także my, wszyscy prowadzący i zaprzyjaźnione z nami gwiazdy. To co? Widzimy się?
Urodzinowy piknik z Dzień Dobry TVN. 7 września od 7:45 do 19:00. Zapraszamy do parku przed Zamkiem Ujazdowskim i przed telewizory.
Cześć, tu Dorota i
Marcin, jeśli obejrzałeś materiał do końca, zostaw komentarz o treści. Dzień dobry i zasubskrybuj ten kanał. A po więcej zapraszamy na...
dzień dobry.tvn.pl.